Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Się nie widzieli.
Dawno. Pamiętam, jak tutaj w dwa tysiące szesnastym roku ostatnio pana odbierałem.
Dobry.
I ten legendarny zegar, tak?
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry. Tu już kręcą.
A, no trzeba, no to...
Może...
Troszkę się u pana pozmieniało, widzę.
No, pozmieniało się, trochę wypiękniał ten dom.
<laughs> No, to widać.
Ja jestem coraz młodszy, także trochę...
Znaczy pan się tutaj trzyma, no nic się nie... Od tej, to jest dziesięć lat temu prawie można powiedzieć, a tu pan zdrowie, wigor, oby tak dalej.
dziesięć lat, dziesięć lat. Jedynie serce trochę boli, bo taka sytuacja, a nie inna.
Mhm. Serce płacze i boli, to też kibice ruchu już powiedzieli, nie?
Dziękuję, że pan przyjechał.
No żaden problem, przecież tak wyjątkowy dzień to chyba życzenia są w ogóle złożyć, nie chyba?
Jedzie... No, dwudziestego pierwszego, nie, osiemdziesiąt pięć lat, mój dziadek Ferda Augustyn po raz pierwszy nakręcał zegarek, który dostał od prezesa, bo mu zawołał go, bo Augustyn to było Gustlik, nie?
No. Ja.
I był gospodarzem ruchu Chorzów, zawołali go i powiedzieli: Gustlik, weź tutaj ten wercojk i ta, te, ta wskazówka, co tutaj jest, i będziesz obsługiwał tego i opiekuj się. No i tak osiemdziesiąt pięć lat rodzina ma ten zegar i pilnujemy go jak, nie wiem, jak oka w głowie.
Tak to zostało. No i bardzo słusznie, no to nic, jedziemy, reszta historii na, już na cichej, nie?
No. No panowie, gdzie to szampana? Korki ze szampanów powinny być.
No urodziny, no właśnie, nie? To by wypadało.
Witam.
Dzień dobry, dobrze pana widzieć.
No.
Eee, ja, syn, syn przywiózł z Omegi, Weiser, oryginal.
To syn przywiózł, ja ten, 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 ten mechanizm cały. Mhm. Rozumiem, ta wskazówka, ona, ile ona może mieć? Ona też ma na tyle lat? To...
trzydzieści dziewięć, to jest oryginał, tak?
To jest oryginał.
No.
Naprawdę jest ta wskazówka, którą widzimy na tych wszystkich zdjęciach, tak?
To jest wszystko tak, tak samo.
Niesamowite.
Dobra, czekamy na tą młodzież. Yy... O Jezus Maria.
Wercojk, który Ferda jeszcze, Augustyn.
I skrzynka jest też oryginalna?
Oryginalna skrzynka. Było takim akcentem trochę francuskim. Mówi, das ist Klang. Z tego niemieckiego, das ist Klang. O ten Klang mu chodziło, nie? I ostatnio się dyrektor Omegi, generalny dyrektor, generalny Emek we Warszawie jest, nie?
Dyrektor Omegi, tak?
No.
No, niesamowite, magiczne, magiczne to wszystko jest.
No to prawda, dzisiaj niesamowita rocznica. dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku miały niesamowite rzeczy miejsce na stadionie Ruchu. Pierwszy to właśnie montaż zegara Omega, który Ruch wygrał w konkursie na najpopularniejszy klub w Polsce w tygodniku Raz, dwa, trzy. No i mecz, który się odbył, który był premierowy dla tej Omegi, to mecz z Tauronem Łódź, w którym Ernest Wilimowski strzelił tylko dziesięć bramek. Myślę, że już nikt tego rekordu nigdy nie pobije. No i oczywiście z, jest kilka legend związanych z tym meczem i z tymi dziesięcioma bramkami. Eee, kilka faktów. Jednym z takich śmieszniejszych rzeczy jest, jak Przegląd Sportowy napisał, że wcale to nie był jakiś najlepszy występ Wilimowskiego, że widzieli już, widzieli już lepsze. E, faktem jest, że broniło dwóch bramkarzy, jeden po silnym strzale jednego z zawodników z Ruchu mu piłka przełamała i złamała trzy palce u, u, u ręki. No ale najsłynniejsza legenda miejska jest o słynnym zegarmistrzu, który w przerwie założył się z Wilimowskim o złoty zegarek, że jak strzeli dziesięć bramek, to takowy zegarek dostanie. Także ta historia dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego jest związana z dwoma zegarami. Z tym tutaj, ta czy tam, no i, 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 z tym, i, z tym, i z tym złotym, co spowodował, że, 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 że przeszło to tak bardzo do, do historii.
Z tym samym Wilimowski moja. Co was tutaj sprowadza, powiedzcie mi?
E, wycieczka z, ze szkołą.
Kto wam to takie coś tutaj za zaproponował? Tak?
E, albo pani dyrektor, albo nasza wychowawczyni.
Mhm. I cieszycie się, że tutaj...
No, bardzo!
A czy wy chodzicie na mecze Ruchu Chorzów?
Oczywiście.
Wszyscy?
No.
Nie, no to super. No to za chwilę poznacie bardzo fajną historię pewnego zegara.
Tak? No to super. No to super.
Także będziecie mieli wyjątkową możliwość zobaczenia to z bliska.
No to super.
No dobrze, ja was witam bardzo serdecznie. Ja się nazywam Grzegorz Joszko. A jestem pracownikiem Ruchu Chorzów. Ten dżentelmen, który teraz stoi, to jest niejaki Asceto z Ruch T V, który kręci kulisy słynne i, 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 i będziecie też w kulisach tego dzisiejszego zwiedzania, także możecie mu pomachać. A będziecie mogli zobaczyć oryginalny mechanizm tego zegara w oryginalnej skrzyneczce i ten, to takie czarne coś, co trzyma ten starszy pan w czapce, za chwilę sobie to zobaczycie z bliska. To jest wskazówka tego zegara, oryginalna z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Wygląda trochę jak szabla, ale no naprawdę polecam. Także zapraszam za mną.
Z jakiej jesteście szkoły?
Dziesiątki.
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 To kiedyś tam nie było trybuny i było przejście. I główne wejście na stadion nie było z tej strony, tylko właśnie z tamtej. Także z tamtej strony się wchodziło na stadion, z tamtej strony można było wejść, stąd musieli Omegę przesunąć na prawą stronę.
W latach pięćdziesiątych tą Omegę przesunęli tam, gdzie jest teraz ten zegar. Widzicie, ten po prawej stronie. Ponieważ okazało się, że jak piłkarze grają, a świeci im słońce, to nic nie widzą na tej tarczy, bo nie są w stanie zobaczyć, która jest minuta meczu, więc postanowiono przenieść tą Omegę, Omegę tam. W historyczną e, chwilę ta Omega ponownie się pojawiła na, na, na stadionie, e, no i została zainstalowana na, e, powiedzmy, starym miejscu, tam gdzie, tam gdzie, tam gdzie ją dzisiaj e, widzicie.
Kiedy pan miał ostatnią okazję być na Cichej z tym mechanizmem? Wtedy, na tym meczu z Legią?
Z Legią, z Legią, co to było, co Ruch przegrał wtedy, no i na otwarciu to jeszcze wtedy było niezbudowana, ta cała konstrukcja nie była postawiona, tylko ona tutaj stała z boku.
Tutaj na boku, tak, tak.
No, także tam są nawet takie pewne zdjęcia,
Ta cała konstrukcja, która jest z tą tarczą, to oczywiście nie jest to, co się w oryginale zachowało. Jest to już reprodukcja wzorowana oczywiście na tym oryginale, który był w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
ale wzorowana na...
Jak ten ruch ten zegar otrzymał? Otóż popularny krakowski tygodnik.
Moje nazwisko, tak jak tutaj pan powiedział, Małyska Grzegorz nazywam się. Przyjechałem specjalnie z Woźnik z tym zegarem, żeby wam pokazać ten mechanizm całej firmy Omega. Dokładnie tak jak tutaj pan powiedział, w trzydziestym dziewiątym roku mój dziadek był gospodarzem w tym klubie, ale był też zegarmistrzem w Chorzowie Batorym. Widzicie tam tą kopułę, taki, taki niemiecki, taki pruski hełm? No to tam mniej więcej w tym miejscu, gdzie jest ten pruski, tego tam mieszkał i był zegarmistrzem i gospodarzem tutaj, a oprócz tego był jeszcze radnym gminy Wielkie Hajduki. pierwszego września trzydziestego dziewiątego roku. Panowie historycy, co to było?
Początek drugiej wojny światowej.
Początek drugiej wojny światowej. Jako były powstaniec śląski wiedział, że Niemcom nie bardzo idzie ufać, a oni od początku polowali też na ten. Wziął, rozkręcił cały ten mechanizm, który wam później pokażę. Rozkręcił go, schował go w piwnicy pod węglem i zniknął. Na całe długie pięć lat wojny dziadka nie było. W czterdziestym piątym roku, jak Rosjanie wyzwolili tutaj Chorzów, Ferda się zjawił, skręcił Omegę jako zegar i przyszedł do ówczesnych władz tutaj, bo to byli jeszcze polsko-radzieckie wtedy, bo tutaj na koronie, taką ciekawostkę, w czterdziestym piątym roku jako Huta Batory strzegły tutaj artyleria przeciwlotnicza była, no właśnie, a czołgi były na dole, bo chroniły tutaj Hutę Batory przed ewentualnie jakimś tam Jeszcze, bo to jeszcze wtedy był, wyzwolony był w styczniu e, Chorzów, a do maja jeszcze trochę czasu było, także tam niekiedy mogło to lotnictwo niemieckie tutaj przylecieć.
A czołgi były na dole.
No więc do ówczesnych władz ze zegarem i tak było, ten zegar był tutaj w tym mniej więcej miejscu do czterdziestego ósmego roku. Jest, o, tak wygląda. On napędza ten cały mechanizm. Zobaczcie, jakie są potężne, ale przy takiej wskazówce to nie jest jak w zegarku, nie? No teraz już się nie używa takich elektronicznych zegarków przeważnie.
A one mają osiemdziesiąt pięć lat.
One mają osiemdziesiąt pięć lat, tak. Cały zegar ma osiemdziesiąt pięć lat. A ten mechanizm chodzi. Tika. I teraz wiecie, co on wam chce opowiedzieć? Jak to było w trzydziestym dziewiątym roku, dwudziestego pierwszego maja. Słyszycie, jak opowiada? Że jak przyjedziecie na Ruch, może za trzy cztery lata, ale już tutaj, i będziecie wiedzieli, to powiecie, ja widziałem ten zegarek, ja znam ten mechanizm.
Grzesiu, no fajna opcja. Super, że to się udało zorganizować dokładnie w tym dniu, czyli w osiemdziesiątą piątą rocznicę debiutu tego zegara.
Tak, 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 tak. Tak, taki był plan, żeby te trzy grupy dzisiaj, te trzy grupy jutro jakby miały okazję poznać historię tej, tej Omegi ze względu na szczególnie dzisiaj tą, tą rocznicę osiemdziesięciopięciolecia, więc, więc idealna okazja, idealna okazja właśnie z powodu tego, że się udało pana Grzegorza ściągnąć, który mógł pokazać, opowiedzieć, bo jest to wyjątkowa, wyjątkowa sprawa i wy-, wyjątkowy dzień, bo inne grupy już tych, tej okazji mieć nie będą mieli. Dokładnie tak, bo byśmy musieli pana Grzegorza ciągnąć tam i z powrotem, a to wiadomo, że nie, nie o to chodzi.
Młodzież, to dobre słowo, bo to szóstoklasiści. Myślałem, że będzie większe rozproszenie, a widać było zainteresowanie tym.
No, powiem tak, myślę, że zapisują się grupy takie, które jednak są jak, jak, jacyś za, zaangażowanie, zaangażowani kibicowsko, mhm. Ale pamiętajmy też, że to jest atrakcja dla tych dzieci, zobaczenie takiego starego stadionu z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. No bo umówmy się, możliwe, że, że to jedna z ostatnich okazji, także będziemy to kontynuować w czerwcu. W czerwcu będą kolejne grupy, bo bar, odzew był ogromny, ogromny był odzew.
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences. Get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same, no. Forecast Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get that love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.